Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Esteban, a to jest kolejny filmik na tym kanale i oczywiście kolejny giveaway dla Was, a w dzisiejszym odcinku macie do wygrania 10 zł, także jeśli chcecie wygrać, zostawiacie łapę w górę, subskrypcję oraz komentarz. I oczywiście pamiętajcie, że musicie obejrzeć minimalnie połowę filmu, żeby w ogóle wziąć udział w konkursie. Wyniki na Discordzie albo jutro na streamku, także wbijajcie sobie z moim kodzikiem 15% wpłaty, ale to już pewnie wiecie. Macie pierwszy link w opisie, możecie płacić każdą metodą płatności, plus oczywiście konto premium też daje Wam tutaj fajny giveaway. Ale też jak sobie ustawicie nick plus awatar, to możecie wziąć udział w tym giveawayu bez otwierania żadnych skrzynek, a tutaj jeśli wpłacicie 5 dyszek, to bierzecie udział we wszystkich tych konkursach. Także myślę, że naprawdę bardzo fajnie. A w dzisiejszym odcinku mam 1800 zł i będę sobie urządzał, od razu Wam szczerze mówię, dzisiaj gruby opening, ponieważ chcę zrobić naprawdę jakąś fajną kostkę, czy tam jakiegoś fajnego skinka. Zobaczymy, czekajcie, wejdźmy sobie na upgrader i od razu zobaczmy, ulepsz skiny i sprawdźmy jakiegoś najdroższego itemka, max minimum. No takie glovesy to na pewno nie, ale zobaczcie, mamy fajne itemki tutaj. Weźmy sobie od 5000 na przykład na małym procencie do 10, tak sobie walnijmy. O, i mamy naprawdę fajne itemki. Zobaczymy, czy coś się uda z tego zgarnąć. Wiadomo, mam 1800, bez przesady, ale otwieramy dzisiaj bardzo drogie skrzynki i mam nadzieję, że z nich będzie dzisiaj fajnie leciało, także bez przedłużania. Licimi durch. Na początek skrzyneczka Tygrysa i ona leci od razu 5 razy. To jest 7 stówek za jedno otwarcie. Mam nadzieję, że to polowanie nie zepsuje się po pierwszym otwarciu skrzynki. Chociaż tak właśnie się chyba stało. Ja pierdzielę. Chociaż 487, nieźle. Myślałem, że będzie dużo gorzej, ale jest strata. Pierwsza strata, tak nie może być. Lecimy dalej. Skrzyneczka przygody, 5 takich, 5 stówek leci w ruch. No i widzicie, szybko się pozbywamy pieniążków. Ale jeśli coś fajnego poleci, będzie dobrze. A tutaj leci dramatycznie, dramatycznie. 250 zł. No kurczę, przed filmem sobie otwierałem skrzyneczki, powiem wam szczerze. I naprawdę dobrze leciało. A teraz co się dzieje? Naprawdę nie wiem. Dobra, jedna skrzynka polarna. Może tutaj odda Posejdona czy Meduskę. To by było coś pięknego. Jezus Maria, jest Sunny Leo. Naprawdę, dzisiaj chyba jest straszny pech. Co się dzieje? To jest dramacik, ale dobra, jeszcze jest do uratowania. Walnijmy sobie skrzyneczkę oczywiście. Tanio skóry nie sprzedam, czyli Mariusza Pudzianowskiego. Pierwsza skrzyneczka taka leci. Zobaczymy, co tu poleci. Jest M4 Hyper Beast. O mój Boże. Ale dobra, w StatTraku jest proficik, okej, jest spoko. No ale powiem wam szczerze, miałem 1800, a mam 1200, no 6 stówek w plecy. Ale spokojnie, polećmy sobie na upgrade'ik. Na razy 10. Cyk. Może akurat się uda. W poprzednim odcinku coś tam się udało. I co, góra byłaby? Nie, góra by przeleciała, okej. Dobra, jeszcze jeden na razy 10, może akurat się uda. Dajmy sobie bardziej tutaj.
Jezus Maria, nie odzywałem się, bo myślałem, że to wejdzie. Dobra, jeszcze jeden itemek. No nie, to już na pewno nie wejdzie. Dobra, kurczę, trzeba sprzedać i otworzyć jeszcze jakąś skrzynkę, ponieważ jestem, powiem wam szczerze, sporo w plecy i trzeba to odrobić skrzyneczką Tygrysa, bo naprawdę lubię tą skrzynkę, z niej często dropi jakaś koska bądź AK Fuel Injector, ale musi to polecieć, żeby w ogóle skrzynka miała sens. Okej, dwa Fuel Injectory i ten jest w bardzo dobrym stanie. I 859 zł. Bardzo ładnie. Bardzo, bardzo ładnie. Dobra, cyk. 859 ziko, sprzedajemy, otwieramy jeszcze 5. Trzeba troszkę odrobić. Mam nadzieję, że raz oddało, to po raz kolejny też odda. Jest koska, dwie koski, okej. Mimo że trzy słabe itemki, dwie koski, 1083 zł. Bardzo ładnie, kolejny proficik, jedziemy kolejne 5. Już mamy 1700 i teraz najważniejsza skrzynka, żeby wydało coś dobrego. No i oczywiście jest najgorzej, 271 na płacę 700. Dobra, jeszcze 5. No kurczę, tak oddało i znowu musiało zabrać na sam koniec. O mój Boże, o mój Boże. Dobra, mogłem nie otwierać już. Ja pierdzielę. Miałem 1700, a teraz znowu mam, kurczę. Ile mam? Ile mam siana? Ja pierdzielę, 700 mam, nawet nie 700. Dobra, lecimy all in. Wszystko. Dobra, pierwszy upgrade'ik siedzi na szczęście, 619 ziko. Ale zobaczcie, nawet nie... Te 5 skrzynek kosztowało 700, czyli nawet nie odrobiłem tych 700. Dobra, dajmy lewą stronę tym razem na karambicika. Dobra, to też siedzi na szczęście, już mamy 8 stówek. No i mamy tego tysiaczka. Dobra, wiecie co? Sprzedam to sobie i trzeba odrobić skrzynkami, bo na upgrader to jest bardzo ryzykowne. I polecimy sobie 4 skrzynki Mariusza Pudzianowskiego, to akurat będzie 1000 zł. Proszę, proszę o jakąś kostkę dobrą. Może dwie kostki, może trzy. No może ani jedna. Same hyperbeasty, ale to na pewno nie zwróci. 250 zł. A płacę 1000. Naprawdę nie wiem, co się dzieje. Straszny pech. O mój Boże, dobra. Pamiętajcie oczywiście o dziennym bonusie, bo możecie sobie tutaj odebrać albo za monetę, albo jak dodacie sobie do niku. O mój Boże, co to się dzieje? Co tu się teraz stało? 85 ziko. Dobra, wiecie co, zrobimy sobie tak. Otwórzmy sobie skrzyneczki, dwie. Dwie skrzynki. Dwie skrzynki, już wam mówię jakie, polarne. Może akurat poleci meduska na małym procencie. I to, co tutaj leci, leci na upgrader. No nie wiem, dramat, dramat naprawdę. Ostatnio fajnie dawało dwa digle. Zależy też jakie stany, bo one mogą być... No właśnie, mogą być dobre, mogą być złe. Nie jest najgorzej. Dobra, jedziemy na razy 5 upgrade'ik. Na takiego Marble Fade'a. Damy sobie tutaj i może akurat wejdzie. Jeśli nie, no to będzie dramatyczny odcinek. No i to nie wchodzi. Ja pierdzielę, wszystko przegrane. 1800 zł.
Słabiutko, no ale widzowie, macie dzisiaj do wygrania dyszkę, zostawcie łapę w górę, subskrypcję oraz komentarz, jeśli chcecie wygrać. Mam nadzieję, że w kolejnym odcinku się poszczęści i z takiego dużego budżetu uda się coś zrobić fajnego. Zawsze tak jest, jak się mówi o fajnym skinie. Ja nie przedłużam, wbijajcie na Discorda, dzięki za oglądanie, no i na razie.